Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Qusim i witam was w nowej serii Left four Dead dwa na mojej kanale, która się pojawiła. Tak jak prosiłem, tak jak mówiłem, seria nie będzie kręcona samodzielnie, czyli w pojedynkę. Mam zamiar ją rozegrać całą z moim przyjacielem Bielakiem. Przywitaj się, Bielu.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Nie no, żartuję. Witam was <laughs> bardzo serdecznie. Okej. Jest, jest w porządku.
Bielu już jest gotowy, ja też jestem gotowy, można rozpocząć grę. Zaczynamy od samego początku, gram oczywiście tym środku, tym w białym garniturze, nie wiem czemu lubię garnitury, a Bielu gra.
Grubaskiem. Jestem czarnym grubaskiem.
No ja bym, ja bym musiał być grubasem, ale, no, ja bym był chętnie murzynem, ale jest grubasem, więc nie mogę nim być.
Ach, yo nigga. <laughs> Nie, jest właśnie Left four Dead to bardzo się rozbudował. Jest tyle modyfikacji, że wiesz, możesz grać Deadpoolem, możesz grać jakimiś postaciami ze Star Warsa i tak dalej, i tak dalej. Właśnie w następnym odcinku sobie to zobaczę i będę sobie modyfikował. <laughs> Mm.
Nawet nie wiedziałem. Ja dawno w to nie grałem, a w ogóle zapomniałem, jak fabuła się to tyczy. Czekaj, jeszcze raz, jak to się tyczy fabuła, dlaczego oni w ogóle tylko przeżyli i oni są wy, wypuszczani gdzieś na jakimś tym domu?
No bo to nie zdążyli do punktu zbornego, w sensie nie zdążyli spierdolić z tego miasta. To jest tak w skrócie. Nie zdążyli spieprzyć z tego miasta.
A i przez całą mapę idą, żeby uciec?
Przez całą kampanię, czyli przez cztery kampanie, które są poświęcone tym bohaterom, później masz kolejne cztery poświęcone bohaterom z jedynki.
Tak, bohaterom z jedynki grałem, pamiętam.
Mhm. No. Mam strasznie cicho grę wrzuconą, muszę ją lekko podgłosić.
Dobra. Ja właśnie mam zagłość.
A, tak myślę, że dwadzieścia pięć procent będzie całkiem w porządku. O Jezus, o co tu chodziło w ogóle? Dobra, ja chcę siekierę. Jestem murzynem z siekierą. Jestem murzynem z siekierą.
Myślisz? Dwa akimbo?
A, na bogato.
Dobra.
Dobra, ja, ja jestem murzynem, ja idę pierwszy. Bronię swojego pana.
Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Co się stało?
Przestraszyłem się, o co chodziło.
<laughs> Kurde, musiałem głośność podgłośnić. Dobra. Open the door.
E, e.
Czekaj, rozwal drzwi, żebyśmy mogli zabić. O, o, dobrze.
Uuu, no to...
Uuu. Ale dostał po żebrach. Dobra, let's do this, bitch! Ej, ej, wait, wait, wait! Nie bij mnie! What the fuck? Bielu!
Gdzie? Nie widzę! Kurwa! Czekaj!
Ej, ej, chętnie się wpierdoliłem się w coś.
Open the door! Open the door! Open the door! Poczekaj, biegnę do ciebie. Gdzie jesteś?
<laughs> A to jest tam kurwa się...
O, bomba! O, masz digla. To jest deagle. Deagle, desert deagle, deagle, deagle.
O! Masz katanę, zamień sobie.
O, katana! <laughs>
Nie da się tych drzwi otworzyć. Co za syf.
What the?
A ty z tą siekierą chodzisz?
What the? What the? Teraz z kataną. What the?
Dziwne jest w tej grze, że się nie da przybliżać, nie?
Eee, ze snajperki możesz zoomować.
No ta, ze snajperki. Ale dostał ładnego bułeczkę. Bułeczkę na główkę.
Ładnego bułeczkę? Ładnego pana bułeczkę? Hmm. Wymiociny jakbyś chciał na wynos.
Nie, nie, dziękuję.
Nie?
Czekaj.
O.
Przychodzimy.
O! <laughs> Cześć! Jestem w niebie.
Wow, bomber, ej, znaczy tej!
Jestem w niebie.
Gość ten! Jak to masz na... A ten tylko chodzi.
Co się stało? <laughs> Mam piłę. Jestem...
Ale...
O, o, coś jebło.
Ale ja mam cela, stary, ja pierdzielę.
Jak baba z wesela? <laughs>
Ej, Bielu, tutaj musimy iść. Nie, tutaj nie możemy.
Gdzie? Musimy iść chyba do windy, z tego co pamiętam.
Ja już nie pamiętam, dobra, idę za tobą.
Tam nie idę, bo tam płonie. Idziemy przez okno.
Dlaczego z twojej piły się dymi?
No bo ona to jest spalinówka. Wiesz, to jest klasyczna spalinówka, to nie jakieś elektryczne gówno.
Elektryczne gówno. Wow! A co? Chcesz wyjść? Do widzenia! Weź wzmocnik bombera? Kogo? Weź wypad. A ja już to mam chyba.
Kończy mi się benzyna.
Jak benzyna i co i... Wow! Aniusiu, jak benzyna i co się stoczy, jak się skończy?
No, wypadnie mi piła z ręki, ale spoko. Poradzę se. Cześć. Wow, właśnie mi się skończyła.
Haha! Odpowiedni moment!
<laughs> Dobra.
Dawaj. Ten daleko jest mój.
O, ogień!
Wow! Dobra, idź, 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 Bylu.
A tu nie mogłoby być zooma, bo nie miałbyś odpychania łapą, nie? A to odpychanie łapą jest jednak potrzebne. Aaaa, właśnie w takich momentach. Cześć.
Właśnie zbiłem kogoś odpychaniem łapą. Czekaj, mam coś.
Mam, mam digla.
Żygi!
Jest na bogato. Mam digla, jestem happy.
Wow, my diggle. O lol. Co wyskakują? Wow! Się wystraszyłem.
Powiedzenie mam żygi dziwnie brzmi.
<laughs>
Katana! Iha!
Ciekawy jestem, dlaczego żadnego bossa nie spotkaliśmy.
No, no, to jest normal. Nie wiem. Pewnie się pojawi w najmniej odpowiedzialnym momencie. Nie, nie przejmuj się.
Musi być, zawsze jest. Zaraz, zaraz będzie. Ten mi tu żyga w rogu. Tam ścierają.
A, a to jak, jak żyga, to boomer. To jest boss, mini boss.
Nie, nie, ale żyga, że tutaj w rogu stał i żygał.
A, <laughs> och well.
Ja najbardziej lubię tych, co językiem myją.
Bomba, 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 bomba. Chcesz bombę?
Dobra.
Chcesz bombę? Bomba.
Nie, nie, nie. Wiesz, weź ją. Chodź.
Ja mam, ja już jedną mam. Ja na bogato. Ja jestem przygotowany. Iha!
To ja też jedną wezmę. Dawaj, wchodzimy.
Nie.
Road! Rochelle. Pujel. Dobra.
Masz coś do naszej czarnej tej?
<laughs> W sensie czarnej koleżanki?
Kurde, w, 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 w jedynce była biała koleżanka, było fajniej.
Ta, tutaj ma małe cycki.
No, takie.
Takie... No nie jest za małe. Ale Elis jaki do niej jaki przystawny.
No. Patrz, ma, mamy biznesmena, grubaska, e, Funkę Depeche Mode i Robola.
Ojej.
No to takie nie, nie, niezłe kwadro, że tak powiem.
<laughs> Też bo... O lol. Dobra, chodź.
E, przepraszam bardzo. S M G! S M G! Yeah! Yeah! This is Sparta! Uh-oh.
O Boże. Nadchodzą. Boże, ja nic nie widzę.
Użyj mocy, Luke, <laughs> użyj mocy.
Wow! Jezusie święty.
Rapid fire is a hellfire. Musimy iść przez ogień. E, nie.
Chodź, chodź Bielu. Bielu! O!
Idę, idę!
Shotgun! Shotgun!
Gdzie? A, masz.
Ja, ja już wziąłem.
Dobra. Na bogato.
Chodź.
Dobra, idę. Gdzie? Kurwa, zgubiłem się.
Tu.
A, a, a. Biegnę.
Wow! Wow, wszystkim dwóch zabiłem.
Biegnę. Iha. Opa, shotgun style.
<laughs>
I ja. Mój biały panie, biorę, bronię cię, w sensie.
Mój biały pan.
Dobra, granata!
Wow. Ty, bo ja nie ogarniam. Bielu? Chyba się zgubiliśmy.
Ja też nie. Yy, nie, tu musi być przejście. Tu powinno być przejście.
Chodź, chodź, widzę, widzę, widzę.
Dobra, ale...
Jest, jest, widzę, przyszedł.
Jej!
Ej, no nie we mnie! Bomber! Zabiłem go!
Ożygał cię! Żu...
Napluł na mnie! Bomber, nie widzę nic! Zginąłem! Pomóż mi, Bielu!
Ile kurwa? Mam katanę, mam katanę, uratowałem świat. Patrz, uratowałem świat.
Ale miałem świat przed oczami. Normalnie całe życie mi przed oczami znikło.
<laughs> O Boże, dobra.
Dużo czasu spędziłem przed komputerem.
Safe, safe house, safe house, yeah. Czyli mówi...
Ty, poczekaj na nas.
Nie.
Chodź.
Nie. <laughs>
<laughs> Ty zostajesz.
Nie.
Ej.
<laughs> Oj, good job. <laughs> O kurde, nie popisałeś się. Nie popisałeś się.
Byłeś pierwszy! Ale byłeś pierwszy! Jakim prawem tu też byłeś pierwszy?
Bo cię chlałem piłą.
Co za... O Boże, to ja nie wiedziałem, że są dodatkowe punkty za to!
A nie ma, to są statystyki. Punkty są za przeżycie. <laughs>
O, tu jestem pierwszy, specjalny zabójca, Qusim! Aha! Je... A ty kogo zabijesz specjalnego?
Huntera, który na tobie leżał. I cię dźgał łapami.
A, to Hunter na mnie wskoczył.
<laughs> Tak, nie zginąłeś. <laughs>
Aha, to dlatego tak było. Ja już się zastanawiam, what the fuck was that? O co tu chodzi?
A ogólnie właśnie fajne są modyfikacje, bo na przykład zmieniają ci wygląd broni. W sensie statystyki są takie same, ale masz inny wygląd, nie? To jest też przyjemne.
No, to można by było potem spróbować.
Dobra, ja sobie wezmę S M G, amunicję, wiesz co, uleczmy się. A, ciebie uleczyłem. Oh well.
<laughs>
Jest... Murzynek cię macał, ja bym się nie cieszył. Do, dobra.
A ja mam strzykawkę przywiązaną do kieszeni.
Oh yeah, adrenalina. Oh yeah. Dobra, wziąłeś apteczkę? Wziąłeś apteczkę no, kolejną? Wziąłeś. Dobra, no to co? Idziemy, nie?
Let's do this, no.
Let's have some fun. <clears throat>
Dobra, ja zajmę się tutaj skrzydłem.
Po lewej. Iha! Iha! Iha!
Ty! Świniołuściu, ty mnie bijesz. Bielu, zgubiłem cię.
Mam benzynę! <laughs> Mam benzynę, mam władzę, cicho.
Bielu, co, odcinki co ile chcesz robić?
A ja się dostosuję do pana, panie Qusimie. Ja mam wakacje.
Ten kurde, ty jaki wytrzymały, ręce stracił, nogę stracił, ale biegnie dalej.
<laughs> Uparty skurwiel. <laughs>
Hello, motherfuckers!
Coś fajnego tutaj było?
Rozwali rozwaliłem jej głowę o ścianę.
Nie.
Ej! Rochelle została porwana!
<gasps> Jebany smoker. E.
Jak jej pilnowałeś?
A to nie... O, uważaj! Charger! <laughs>
Jest! Giń!
Ups.
Ten to ma wielką łapę. Wstawaj, suko!
Ups. To, to jest taki fapacz, wiesz, to jest fapacz, który stał się mutantem. <laughs>
Jedną na jedną rękę tylko. Dobra, dawaj, idziemy.
Mm. Biorę moją benzynę. Kto ma benzynę, ten ma władzę.
Mam benzynę. O, ej, tutaj?
Mam benzynę.
Tu idziemy? Dobrze idziemy? O!
Tak, tak, tak. To pan.
Hello, dude! No i nie trafiłem z odległości...
To, to chyba była kobieta.
Z odległości metra, rozumiesz? Ej, czekaj, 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 Bielu!
Po, poczekaj, palę zwłoki. O, na, nawet nie zdążyłem zapytać.
Take it for me!
Słyszę dużo czegoś. O kurwa, latarkę trzeba włączyć, bo jest ciemno. Shotgun. Mołotow. Mołotow tam leży.
Ej, ale chyba my źle poszliśmy.
Nie, po...
Wow! Ej, biegną! Ej, bomber! Bomber! Zabiłem!
Eee. O kurwa, ale najebało. O, chyba mi to nie wyszło tak dobrze, jak chciałem.
No właśnie, chyba mi też nie.
Ale spłonęli. Poczekaj chwilę.
Co ty robisz? Co ty zrobiłeś? Spaliłeś pół naszej mapy! Ej, palę się!
Palę świat.
Ej! Palę się!
Nie płoń! Naplułbym na ciebie albo nasikał, ale niestety nie ma takiej opcji, przykro mi.
A jakaś gra była, że można było sikać.
Pe e, pewnie Painkiller albo Duke Nukem, kurwa, to, to są takie... O, Spitter, uważaj, kwas!
Wow, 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 wow! Coś mi napluło na mnie!
A to łajdak. E.
Nie, czekaj. O, w Borderlands. Nie, nie w Borderlands. Nie, czekaj, jak się nazywa?
Mam benzynę! Mam benzynę! E, nie mam benzyny.
Witch! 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 Witch!
E.
Witch! No i po mnie! Ej, zabiłem ją! Zabiłem ją!
Jockey.
Ej!
Skurwa, znowu porywają.
Moją przyjaciółkę, szmato!
No ukradli nam Rochelle. O, jest bomba. Ja chcę bombę.
Kurwa, ej, no może mnie ktoś help, co? Ja zabiłem Witcha! A wy co zrobiliście? No.
Och mein God. A tu tank mógłby być, ale tanka nie ma, więc mamy...
Ale ja nie mam amunicji, mam. Mam, ty rozumiesz, że mam osiem ammo? Nie pal, nie pal!
Nie, nie, jeszcze nie palę. Przed chwilą paliłem, spokojnie.
Ej, ja wziąć siekierę, siekierę wezmę, bo już ammo nie mam.
<laughs> Qusim z siekierą? Hmm. Hmm.
Wow! Odrąbałem mu głowę! What the fuck?
Oh well. <gasps> Jej, Scar! Mam Skara.
Zauważyłeś jaki... Snajperka! <laughs> Kurwa, nic większego życia nie chcę. Wow, wow, wow!
O, o, kwas, kwas, kwas.
Ej, ten wielki, wielki pobrał Rochelle!
No, on jeszcze nie jest wielki, ale...
Synom! Dobra, bomba! Wow!
Ja im, ja im urządziłem pokaz pirotechniczny.
Wow! Ej, bud... Ej, Bielak!
Co jest?
Zalali!
Slice and dice! Slice and dice!
Ale ta snajperka jest dobra. Gdzieś była bomba, pamiętam. O, nie, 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 to weź i to. Dobra. No, chodź, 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 idziemy dalej, Bielu.
Je, jest ta. Ty...
Tam, tam była butla z ga... Wow! Wow, wow, wow!
Właśnie, właśnie biorę swój gaz, bo to na pewno rosyjski gaz jest. Dlatego go biorę.
Hello? Cześć.
Cześć. Dobra, chodź.
On, ch- On chciał mi ukraść mój gaz.
Let's this bitch!
Źle się z tym poczułem.
Wiesz, kogo, wiesz, kogo ja się najbardziej zawsze boję w tej, tej grze?
Hmm?
Nie Huntera, tylko tego największego.
Tanka.
No. On jest dla mnie najstraszniejszy.
I słyszę Huntera. No już nie słyszę Huntera, bo zginął.
A kto go zabił?
Rochelle.
Co za gnój. Gnojówka. <laughs>
<laughs>
Wow!
O, smoker! No.
No jaka Rochelle? Przecież suko, ja byłem pierwszy!
Sksuła ci! Zabij ją! Zabij ją! O!
Musimy iść na górę.
Amunicja, amunicja, amunicja zapalająca. I mołotowy.
O Jezus, myślę, że amunicja prawdziwa.
Zapalająca. To jest, wiesz, bardziej na bogato. O, Spitter! O, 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 o.
Fuck, wdepłem w jego gaz.
Wiej, to jest ona. I ma obwisłe cycki.
I to strasznie, i ma mordę rozprutą, ty. What the fuck, wygląda jak moja mama rano. Idziemy!
<laughs> Dowiedziałeś się straszliwej prawdy. Kurwa, mam dwadzieścia trzy H P.
Cześć, urodzę, urodzę, urodzę cię! Urodzę! Ciebie leczy zamiast siebie! Gdzie ty stu... Plecy!
Ja palę świat, nie przejmuj się.
Patrz, moja snajpa wszystko rozwali.
No widzę.
Uratują cię, czy nie?
No właśnie bym chciał, jakbym...
A co, spalisz wszystko, gdzie my idziemy?
Ulecz mnie! <laughs> Nie krzycz na mnie! Ja nie chcę agresji! Gun shop. I'm in heaven! O, jest amunicja. To co prosiłeś. I jest lepsza snajperka, jest automatyczna snajperka, jakbyś chciał.
Dobra, biorę automatyczną snajperkę. Laser do niej? Biorę laser do niej. Czekaj. Aha, bo my mieliśmy się uzbroić w tym gunshopie, ale musimy temu gościu, gościowi chyba kole przynieść.
Tak, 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 do sklepu musimy lecieć. A może ja sobie kałasznikowa wezmę, to taka bardziej klasyczna broń.
O, tutaj coś mówi. A oni co robią? Oni teraz patrzą na skrzynkę. Ej, chodź, Bielu. Open the door.
Okej. Dobra, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Ja tu ustawię tą amunicję zapalającą. Bo jak tylko otworzymy te drzwi, to wiesz, że zombie lecą, nie?
Jasne.
No, oh well, oh well, okej, no problem.
<laughs> Gdzie jest ta paczka tej... Dobra, ja będę miał kolę. Od ciebie... Dobra.
Eskortuj dostawcę coli. Hmm. Zmieniłeś zawód, Qusim?
Bielu!
Gdzie?
Nie wiem, byli. Było ich dużo. O, już nie ma.
No bo pobiegli za bombą. Już nie ma.
O, pomysłowe.
Hmm, wiem.
Tutaj w rogu. W rogu bielu!
Nie widzę, jestem ślepy, kurwa. Za dużo przed komputerem spędzam.
Ten jak sieje panikę. O, mogę ich odpychać. Dobra, biegnę, nie zwracam na nikogo uwagi. Nie patrzę, biegnę z kolą przed siebie. W ogóle ta kola jest jakaś dziwna, bo mi korek wchodzi w głowę. Ale biegnę dalej. Jakiś gościu zamaskowanej koszuli. Dostarczam kolę właścicielowi sklepu!
Biedronka, ach, Biedronka.
Dałem! Dałem! Ty suczko!
O, wysadzona jest brama. Jest wysadzona brama, możemy iść dalej.
What the fuck? Jaka rzeź!
Jesteśmy otoczeni, jeśli cię to ciekawi.
To czyli przez co?
Musimy iść dalej, musimy iść dalej, musimy iść...
Ten jak, ten jak tą kataną ci tnie. Wow! Ale ładnie, ale ma moją bota ładnego. Chodź, Bielu. Jaką bramę wsadzili?
I... Idę, idę.
Ej, trzeba uroczyć lesa.
Co?
Ulo, uroczyć, kurde, chodź tu. Stój.
<laughs> Uroczyć, kurwa, co? A nie uleczyć? Nie, że coś podpowiadam, a tak...
Dobra.
<laughs> Coś mi brzmiało źle. Dobra, ja pakuję adrenalinę w kolano. Yeah!
Ej, ja też chcę adrenalinę.
Je, je, jestem na propsach.
Aaaa! I co przez adrenalinę, adrenalinę robię?
Eee, masz... Szybciej się poruszasz chyba, z tego co wiem. No i masz ogólnie takiego... O, znowu automatyczna snajperka. O kurwa, tank! Tank!
Kto?
Tank! Nie wiem, gdzieś jest tank, gdzieś jest tank, uważaj.
Jak gdzieś jest tak? Ja się go boję!
Hunter?
Hunter! Zabiłem go! Jak Hunter? Ej, nie mów mi, że... Jest! Kurwa jest!
<laughs>
Ej! Biegnie do mnie! A! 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 Zabiłem go.
O, nie żyje, dobrze.
Kurwa, jak się wystraszyłem!
<laughs> No to tank, tak? To wiesz, działanie psychologiczne jednak jest.
Ten to ma mordę jak mój stary rano za to.
<laughs> Ja nie wiem, czemu ty na swoich rodziców patrzysz rano, ale wiesz co, ja nie wnikam.
Śniadanie im noszę.
Mhm. O, apteczka.
Dobra. Chodź! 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 Nie, ty nie! Ty nie, ty też nie. Stay away from me!
Safe house.
Bezpiecznie! Bomba! Fajnie! Bomba na jednego zombiaka! Jestem boski!
Chciałem go jeszcze zabić, ale <laughs> już tak stwierdziłem, że nie będę ci psuł dnia. <laughs> Yeah!
O.
Mentalny żółwik. <laughs>
Patrz! Ja jestem ostatni!
Bo dostarczałeś kole. Pamiętaj, na to zawsze jest wytłumaczenie, bo dostarczałeś kole.
Ja nie gram w tą grę! Ty też, też jesteś lepszy.
Pardon, ja nie chciałem. Nie bij, tato. <laughs>
Nam wystarczą te dwa odcinki na dziś.
<laughs> Ale patrz, ty najwięcej obrażeń zadałeś Witch.
O!
A, a, a.
A, głównemu bossowi, a, widzisz?
Jest pan.
Fajnie, siedem mam tylko. To taki, tak, czuję się taki, taki goły przy tych twoich trzydziestu pięciu punktach.
No bo jak katano chlastałem jak ninja.
Dobra, tutaj skończymy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie.
Mhm.
Zapraszam was również do kanału Bielaka, jak i do, na mój kanał. Linki znajdziecie w opisach. I mam nadzieję, że wytrzymacie i wytrwacie do następnych odcinków, które się pojawią już niedługo.
Dziękujemy wam bardzo i do usłyszenia. Ja mówił Bielak dwieście sześć i Qusim. Siemanko.
<laughs> Jakie podkreślenie i? Takie, takie bez krzty szczęścia. I?
No, no przepraszam.